Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na kanale Villa Carpatia. Nazywam się Jolanta Fus i od kilku lat pracuję na stanowisku fizjoterapeuty w ośrodku. Dziś przedstawię Państwu ideę i ofertę aktywności fizycznej turnusu odchudzającego dla dzieci i młodzieży, który odbędzie się w 2023 roku. Jak wiemy, aktywność fizyczna jest nieodłączną częścią procesu odchudzania. Niesie ona za sobą wiele korzyści, powoduje, że nasze ciało jest bardziej gibkie, smukłe, elastyczne, wzmacniają się kości, mięśnie i stawy, mamy lepsze samopoczucie. Ponadto aktywność fizyczna zmniejsza ryzyko nadciśnienia, cukrzycy czy otyłości. W przypadku dzieci i młodzieży aktywność fizyczna nastawiona jest na wspieranie prawidłowego rozwoju i tym głównie będziemy się kierować w czasie prowadzenia zajęć. Dzieci i młodzież borykające się z problemem otyłości i nadwagi szczególnie narażone są na schorzenia kręgosłupa, szpotawość czy koślawość kolan, słabość kośćca, co może prowadzić do złamań, płaskostopie czy chorobę przeciążeniową stawów. W miarę upływu czasu dolegliwości te narastają, jeśli nie zareagujemy w odpowiedni sposób. Dlatego naszym celem będzie także zapobieganie i zwalczanie schorzeniom, które wcześniej wymieniłam. Zajęcie poprowadzimy tak, aby potrzeba ruchu rodziła się w sposób naturalny. Wiemy także, jak ważna jest potrzeba bodźca płynącego ze strony rodziców, opiekunów czy dziadków. Dlatego w ofercie znajdują się ćwiczenia w parze, gdzie dziecko ćwiczy razem ze swoim opiekunem. Celem zajęć jest także rozwój pewności siebie i rozwój świadomości własnego ciała. Nie zapomnimy przy tym o nauce zdrowej rywalizacji, budowaniu postaw wzajemnego szacunku i korzyści płynących ze współzawodnictwa. Podsumowując, w ofercie znajdziemy ćwiczenia grupowe w formie fitnessu, ćwiczenia grupowe z elementami różnych dyscyplin sportowych, gry i zabawy ruchowe, aktywność na świeżym powietrzu, w tym spacery Nordic Walking oraz ćwiczenia w parze, gdzie dziecko ćwiczy z opiekunem. Ponadto nasi więksi, starsi i mniejsi uczestnicy mogą skorzystać z bezpłatnego badania sylwetkowego prowadzonego przez fizjoterapeutów. Badanie takie zawiera ocenę kręgosłupa pod względem występowania skoliozy, ocenę ustawienia łopatek, barków, trójkątów talii czy miednicy oraz ocenę osi kończyny dolnej, czy biodro, kolano i stopa są w prawidłowej pozycji względem. W przypadku stwierdzenia wady postawy ciała oferujemy Państwu ćwiczenia w myśl koncepcji FITS, czyli funkcjonalnej indywidualnej terapii skolioz. Dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam do zapoznania się z ofertą ośrodka. Do widzenia.